Nie tylko Narnia. Na podcast Stacji siedem zaprasza ksiądz Staszek Adamiak.
Książę Kaspian, czyli drugi tom opowieści z Narni w porządku powstawania, jest być może jedną z mniej magicznych książek z tego cyklu, magicznych w sensie takiej nadprzyrodzoności. Bardziej można by to częściowo nazwać taką powieścią na poły historyczną. Oczywiście to jest powieść fantastyczna w świecie wymyślonym, ale mamy taką intrygę znaną z wielu powieści historycznych, znaną z Hamleta przede wszystkim, bo tak no, w dużym skrócie historia, y, historia księcia Kaspiana to jest y, analogiczna do, do bardzo analogiczna do, do, do Hamleta, tak? Zły y, stryj zabija mu ojca, ojca o tym samym imieniu, tak? Kaspiana, Kaspiana dziewiątego. Trudno też w Księciu Kaspianie się doszukać jakichś analogii wprost do, do, do ksiąg biblijnych, może poza pewnymi elementami starotes, starotestamentalnymi, o których, o których powiem na końcu. Natomiast znajdujemy się, gdy rozpoczynamy czytanie Księcia Kaspiana, w świecie mocno innym niż świat Lwa Czarownica, Lwa Czarownicy, przepraszam, i Starej Szafy. W świecie przede wszystkim, w którym jest, w którym jest dużo ludzi, dużo więcej niż w Lwie Czarownicy i Starej Szafie, gdzie, gdzie dzieci przybyłe z Anglii były niemalże jedynymi synami Adama i córkami Ewy, bo tak określani są ludzie w świecie, w świecie Narni. Tymczasem Książę Kaspian jest powieścią, w której jednak przede wszystkim występują ludzie. Cały czas jest masa, masa zwierząt, ale zwierząt i różnych dziwnych stworów, karłów, faunów i tak dalej. I to są przedstawiciele tak zwanej starej Narni. Natomiast mamy też nową Narnię, czyli ludzi, którzy w pewnym sensie są uchodźcami z naszego świata. To jest opisane na końcu Księcia Kaspiana. Okazuje się, że dynastia, znaczy właśnie nie tylko dynastia, po prostu wszyscy ludzie, można nazwać ziomkowie Kaspiana, Telmarczycy, przyszli do Narni z innego rejonu świata, tego, w którym jest Narnia, ale tam znaleźli się, z, przybyli z naszego świata, są potomkami piratów. Sugestia jest taka chyba, że chodzi o piratów z wyspy Pitcairn. No i tu takie trochę jest pytanie, które się pojawia pod koniec Księcia Kaspiana, to w związku z tym, kto ma właściwie prawo do ziemi, kto ma prawo do Narni. Na początku widzimy, że Telmarczycy właściwie uzurpują sobie prawo do bycia jedynymi panami Narni. Można powiedzieć, że okupują ją i jakby ta stara Narnia gdzieś zanika. Gdzieś mówiące zwierzęta przestają mówić, dziczeją, drzewa, drzewa zasnęły. Ten świat, który znamy z Lwa Czarownicy i Starej, Starej Szafy, gdzieś odszedł. Mamy świat taki dużo bardziej nowoczesny, nowoczesny w takiej scenerii dość średniowiecznej. Niemniej jednak właśnie świat zasiedlony przez, zasiedlony przez ludzi.
Na koniec, na koniec Księcia Kaspiana, gdy Aslan, można powiedzieć, zrobi porządek, choć też trzeba zauważyć, że w przeciwieństwie do Lwa Czarownicy i Starej Szafy, gdzie Aslan był absolutnie protagonistą tego, co się działo, to przede wszystkim on działał. Dzieci i te inne stworzenia, no oczywiście uczestniczyły w walce, pomagały mu, ale jakby no absolutnie kluczowe było to, co zrobił sam Aslan. To tymczasem tutaj to można by powiedzieć, że to, to właśnie jest odwrotnie. To jakby rola Aslana jest taka pomocnicza. To nasi bohaterowie mają, mają działać, mają, mają przywrócić sprawiedliwość, mają oddać Narni wolność. Tę wolność jakby rozumianą w podwójnym sensie, bo ta wojna, czy raczej nawet powstanie Kaspiana jest jakby podwójnie sprawiedliwe. Jest podwójnie usprawiedliwiony, bo jest w imieniu dwóch grup, które tu się łączą. Dwie grupy, które są uciskane przez króla Miraza. To znaczy, po pierwsze, tak, przez tych starych Narnijczyków, właśnie zwierzęta, karły i tak dalej, tutaj uciskanych przez, przez Telmarczyków, zwłaszcza w osobie króla Miraza. No ale z drugiej strony także przez księcia Kaspiana, który, który ma prawo do tronu, który ma prawo według prawa Telmarów, no on, Telmarczyków, on jest spadkobiercą swojego ojca. Więc, więc jakby ta sprawiedliwość tu jest i to nie jest kwestionowane, że, że on ma prawo do tronu. To zresztą jest ciekawe, to wynika z Siostrzeńca Czarodzieja, że mimo tej bajkowości i wielogatunkowości, nazwijmy, świata Narni, to to ludzie mają być tam władcami od samego początku. Więc może też na tej zasadzie Kaspian ma prawo do tego tronu i gdy, i gdy, książ- gdy powieść się kończy, no Kaspian zasad- zasiada na tym tronie i większość, tel, znaczy no nie wiem czy większość, ale spora część Telmarczyków pozostaje w Narni, mimo że Aslan daje im, daje im wybór, daje im, daje im możliwość powrotu do, do świata, do świata naszego, tak to nazwijmy. Także można by powiedzieć, że Narnia okazuje się takim krajem otwartym, gotowym przyjmować no, uchodźców, tak to nazwijmy. Krajem, w którym jakby ostatecznie znajduje się, znajduje się miejsce dla wszystkich. I rzeczywiście w tej, jakby na tej linii czasowej świata narnijskiego, no to od księcia Kaspiana rola ludzi będzie już, będzie już dużo większa. Póki co mamy, mamy tę wojnę. Mamy wojnę, wojnę z Mirazem, mamy bitwę, mamy pojedynek. W świecie, w świecie Lewisa no, prawie w każdym tomie dochodzi do jakichś, do jakichś potyczek, do jakichś działań wojennych. Czasem zarzucano Lewisowi, że no właściwie wręcz propaguje przemoc, czy umieszcza też dzieci w takich sytuacjach, w sytuacjach wojennych. Trzeba powiedzieć, że Lewis czyni to jednak w sposób delikatny, to znaczy te wojny u Lewisa, one zawsze są trochę z przymrużeniem oka, mi się zawsze tak wydaje. Z, jakby tak nie do końca czujemy, że to się, że to się dzieje naprawdę, że naprawdę ktoś tam cierpi, ktoś tam, ktoś tam umiera. Dopiero w ostatnim tomie, w ostatniej bitwie faktycznie będziemy mieli Będziemy mieli obraz taki, takiej wojny już prawdziwej, wojny, w której się, w której się umiera, w której się cierpi, wojny, w której zabijając nawet w słusznej sprawie ma się, ma się wyrzuty sumienia, tak jak je ma Julia. Ale to jest, to jest w tym ostatnim, w pewnym sensie najciemniejszym z, z tomów opowieści z Narni. Tymczasem wcześniej, no może najbardziej to w, koni, w Koniu i jego chłopcu, gdzie ta wojna w ogóle jak z jakiejś operetki w dużej mierze wygląda, ale także, także w Księciu Kaspianie. No jest to częściowo groteskowe, tak jest, zwłaszcza na przykład ustalanie zasad pojedynku, tutaj bardzo tacy komiczne postacie panów dowódców, dowódców Miraza, wspaniale przetłumaczonych na język polski jako Sobiepan i, i Podlizar. Mamy te uderzeniowe oddziały, oddziały narnijskie złożone z myszy pod wodzą rycerskiego Ryczypiska. To tylko pokazuje coś, o czym może dotąd nie wspominałem, ale że ogromny ładunek poczucia humoru, który jest w większości dzieł Lewisa, no a zwłaszcza w opowieściach z Narni. Może właśnie to jakby łagodzi ten, ten taki bitewny tutaj bojowy nastrój. Dlatego myślę, że to się mocno nie udało w filmach z serii, tych filmach fabularnych sprzed kilkunastu lat o świecie narnijskim, gdzie jakby bardzo wysokobudżetowe bitwy yy, zrobiono, bardzo takie, no owszem, widowiskowe, ale tak jakby, no trochę tak jakby, jakby z innej powieści. To nawet jakby licząc, jak czasami tam to Lewis wspomina, kto bierze udział w tych bitwach, to tam jest po kilkadziesiąt, po kilkanaście, no po kilkadziesiąt, góra kilkaset osób, wojowników. I też jakby no, no chyba nie chodziło mu, nie, nie było jego celem przedstawianie wojny, tworzenie, tworzenie powieści takiej batalistycznej, tak jak częściowo wyszły filmy, zwłaszcza właśnie film, film Książę Kaspian, rozbudowany o jedną scenę, bardzo wielką scenę, taką bitewną, której w ogóle nie ma w książce, ataku na zamek Miraza. Także generalnie w książce jakby to jest trochę z takim właśnie z dystansem, z przymrużeniem oka, choć te momenty poważniejsze, poważniejsze są. Jest, jest Piotr, który przygotowując się do pojedynku z Mirazem, musi się poważnie zastanawiać, jak to jest, że jeśli zginie tu w Narni, to czy zginie też w świecie prawdziwym, naszym, co z nim będzie? No i Piotr gotuje się na to, że, że jeśli trzeba, no to umrze. Przed wejściem, przed wejściem na pole pojedynku mówi: pozdrów ode mnie wszystkich w domu, Edziu, jeśli przegram. To jest pewnego rodzaju analogia do tego, co dzieje się w drugim tomie trylogii kosmicznej, Perelandrze, gdzie, gdzie też bohater okazuje się, że w zasadzie musi rozstrzygnąć losy rodzącego się świata Wenus, no właściwie czymś w rodzaju, czymś w rodzaju pojedynku. W związku z czym przygotowując się do tego z gotowością do śmier- na śmierć. Wracam do tego, co już dziś mówiłem, że w Lwie Czarownicy i Starej Szafie to Aslan, czyli no, Bóg, czy Chrystus, umiera za ludzi, umiera, by wyzwolić innych. W Księciu Kaspianie, tak samo w Perelandrze, to już ludzie idą za przykładem Boga, są gotowi w razie czego się poświęcić, włącznie z oddaniem swojego życia, by, by ratować innych. W Księciu Kaspianie czyni to, czyni to Piotr. I też to, co już wspominałem, ta w miarę groteskowa postać Ryczypiska, która też z czasem staje się, staje się coraz poważniejsza, zwłaszcza w podróży wędrowcem do świtu, w podróży wędrowca do świtu, także w ostatniej bitwie Ryczypisk, który staje się takim wzorem rycerskości. W Księciu Kaspianie to jest ta na pół groteskowa scena, kiedy, kiedy myszy podwładni Ryczypiska są gotowi poobcinać sobie ogony, ponieważ stracił ogon sam Ryczypisk. I jakby ta, ta solidarność z dowódcą powoduje, że sam Aslan ulega, mówiąc: zawojowaliście mnie, macie wielkie serca. I nie z powodu twojej godności, Ryczypisku, ale z powodu miłości, jaka łączy cię z twoim ludem, a jeszcze bardziej z powodu dobroci, jaką twoi poddani okazali mi dawno temu, kiedy na tym kamiennym stole przegryźli moje więzy, będziesz miał znów swój ogon. No więc, a ogon tutaj w świecie narnijskim jest dumą myszy, jest jej honorem. Ale sam Ryczypisk z czasem będzie właściwie się przekonywał, że są rzeczy no, nawet ważniejsze niż honor. Ten Ryczypisk jakoś mi się tu kojarzy trochę z bohaterem trylogii Sienkiewicza, z panem Wołodyjowskim, który też można by powiedzieć tak, który też jest małego wzrostu, no nie aż tak małego, ale jednak małego, też jest wzorem rycerskości i też jakby rośnie w czasie trylogii od Ogniem i Mieczem jednego z bohaterów i to takiego, co, co no głównie właśnie się ugania za, za tutaj potyczkami, miłostkami, jakby nie, nie ma jakiejś takiej chyba głębszej refleksji na temat tego, co robi. Jakby przez te dwadzieścia lat urasta do, do najważniejszego niemalże z obrońców, obrońców Rzeczypospolitej, do postaci, do postaci tragicznej, w której niemalże są ucieleśnione te cnoty polskiego rycerstwa. Z taką postacią też trochę, zachowując proporcje, staje się, staje się Ryczypisk. Ale to dopiero w, w podróży wędrowca do świtu. Tymczasem wojna kończy się, kończy się zwycięstwem, kończy się usunięciem uzurpatora, więc przywróceniem praw Telmaru. Na tronie zasiada prawowity władca, Kaspian Dziesiąty.
który też przywraca sprawiedliwość w szerszym sensie, przywraca współpracę, równowagę między starą a nową Narnią. I oczywiście przywraca pamięć o Aslanie. O tym osobno w następnym odcinku. Natomiast to, co mówiłem, że jeśli gdzieś szukać tutaj analogii do Pisma Świętego, to myślę, że do Starego Testamentu, do ksiąg królewskich, do postaci takich jak Ezechiasz i Jozjasz. To są na pewno dużo mniej znani królowie niż, niż król Dawid, niż król Salomon, ale jakby czasowo trochę bliżsi czasom Chrystusa, to jest ósmy, siódmy wiek. My wiemy, że w Starym Testamencie no, lud Izraela często odchodził od tej wierności Jahwe, odchodził od, od zachowywania wszystkich zasad prawa mojżeszowego. Pozwalali na to także królowie. Właściwie mało który król spotyka się z pochwałą na kartach Pisma Świętego, że czynił wszystko tak, jak chciał tego Pan Bóg. I z taką pochwałą przede wszystkim spotyka się właśnie Ezechiasz i Jozjasz, królowie, którzy przeprowadzają gruntowne reformy religijne, którzy, jakby można powiedzieć, odnawiają wiarę w Izraelu. I właśnie taką postacią trochę jest, trochę jest Kaspian, który, który jakby przywraca, przywraca Narni Aslana w pewnym sensie. Kaspian, który tutaj jest, oczywiście jest chłopcem, młodym mężczyzną, powiedzmy gdzieś tak chyba koło dwudziestki, z tego co pamiętam, może nawet jeszcze młodszym. Kaspian, który będzie aż w trzech książkach występować, będzie jeszcze jednym z głównych bohaterów podróży wędrowca do świtu. No i epizodycznie będzie występować w Srebrnym Krześle. Tam już jako na pół tragicznie, jako starzec, który, który stracił żonę i właściwie wydaje się, że stracił też, stracił też syna. Ale tu póki co jest, jest jeszcze młodzieńcem. Sama książka Książę Kaspian jest też trochę książką o wchodzeniu w dorosłość, o wchodzeniu w obowiązki dorosłości. Bo tak jak Kaspian, który na początku no, słucha tylko tego, co mu opowiadają nianie i wychowawcy, zaczyna w to wierzyć, ale jakby od pewnego momentu musi, musi to urzeczywistnić, musi, no, musi stanąć na czele tego powstania, musi wziąć odpowiedzialność. Ostatecznie ją bierze i to się udaje. Piotr, który też bierze odpowiedzialność, ryzykuje, ryzykuje swoim życiem. Widać, jak ci bohaterowie dorastają. No i na koniec, przy spotkaniu z Aslanem, Piotr słyszy, że już, że już nie wrócą do Narni. On i Zuzanna, najstarszy, najstarsi z tej czwórki rodzeństwa, już nie wrócą. Przy czym załamane młodsze rodzeństwo mówi, że no jak, jakie to straszne, jak to, co z tym zrobisz? Piotr mówi, no cóż, myślę, że jakoś to zniosę. Wszystko wygląda trochę inaczej niż myślałem. Podobnie kończy się podróż wędrowca do świtu. Też zapowiedzią, że już do Narni nie wrócą, ale też sygnałami ze strony Aslana, że przygody można spotkać nie tylko w Narni, że dobrym można być nie tylko w, w Narni, że Aslana można spotkać nie tylko w Narni. Czyli tak naprawdę jest to już otwarcie na, na przypomnienie o, na przypomnienie o, o chrześcijaństwie. Ale to dużo wyraźniej dzieje się pod koniec podróży wędrowca do świtu, o którym dopiero za dwa odcinki. Dziękuję.
Polecamy także najnowszą książkę księdza Staszka Adamiaka pod tytułem Teologia Tolkiena. Znajdziesz ją w sklepie internetowym dobroci kropka p l.